What keeps you awake, Bohun?
Co nie pozwala waści zasnąć?
Is it the eternal silence to which you sent those two prisoners?
Sumienie po zabójstwie tych dwóch więźniów?
Oh, there's never a war between me and my conscience.
Mam zawsze spokojne sumienie.
Your conscience. I didn't know that you had a conscience.
Nie zauważyłem u waści nawet jego cienia.
But I see you've managed to tame it.
Widocznie już zostało ujarzmione.
Shall it be a lesson in ethics?
No, that would be useless.
Co to, lekcja moralności? Nie. I tak by się na nic nie zdała.
But I'd like to know something.
Jednak chciałbym wiedzieć, dlaczego waszmość nie śpisz.
Tell me, why can't you sleep then?
Because it's only when I'm awake that
Bo tylko wtedy mogę marzyć.
I can dream.
And what do you dream about?
O czym?
Something for...
O czymś,
for you, perhaps.
co dla waści jest bez znaczenia.
But it's of no importance because you can have it whenever you want.
Możesz to mieć, kiedy zechcesz.
What do you mean?
Co masz wać pan na myśli?
I don't understand you.
Nie rozumiem.
The love of a woman.
Miłość niewiasty.
You mean the love of just any woman?
Jakiejkolwiek?
No.
Nie.
A unique.
Tej jedynej.
If you know her, why not win her love?
Znasz waszmość taką?
If she exists, of course.
I know her. She exists.
Znam. Ona istnieje.
Perhaps it's aiming too high.
Ale może sięgam za wysoko.
A peasant hands
Ja, kozacki chłop, który ma ręce pobrudzone ziemią
still full of the earth.
And bloodstain.
i krwią.
But these shouldn't be obstacles in your path.
Ale to nie są żadne przeszkody.
Even a peasant has a right to love.
Chłop też ma prawo do miłości.
You're right.
Racja.
But there is one other obstacle between that woman and me.
Ale teraz między mną a tą panną jest jeszcze inna przeszkoda.
You.
Waść.
That's surprising. You don't consider me a rival, do you?
Jestem aż tak niebezpieczny?
Eleanor admires.
Helena podziwia wać pana.
She admires you because you belong to her, her rank, her world.
Należycie do tego samego świata.
Therefore, it would be very easy for you
Dlatego dla waści będzie nader łatwo podbić jej serce i odebrać mi ją.
to take her away from
Are you suggesting I try?
Zachęcasz mnie waść do tego?
me. No, forget her. I advise you
Przeciwnie, radzę o niej zapomnieć.
In that case, give me one good reason why I should forget her.
Daj mi waszmość choć jeden powód, dla którego miałbym to zrobić.
because I want her.
Bo ja ją chcę, nawet jeśli ona waści nie
Even if she despises you?
I am in love with her.
kocha, ale ja ją kocham i to powinno wystarczyć.
And for you, that should be sufficient.
Not for me. Call Eleanor now and ask her to marry you.
Najpierw trzeba spytać Helenę, czy zechce
If she accepts you,
<laughs> I, I don't need her to accept.
waści poślubić. Jej zgoda nie jest mi potrzebna. Jest mi obiecana.
She's promised to me. She belongs
Należy do mnie.
they've sold her to you.
Sprzedali ją waści.
That's the word you ought to use.
Tak, to odpowiednie słowo.